Cześć, z tej strony Claoodia. Dzisiaj przedstawię kolejny sposób na wykonanie choinki z papierowej wikliny. Kiedyś pokazywałam, jak wykonać taką gwiazdkę, a dzisiaj zrobię choinkę z kilku takich gwiazdek. W największej z nich ten odcinek ma długość szesnaście centymetrów, a inne odpowiednio co dwa mniej, czyli szesnaście, czternaście, dwanaście, dziesięć, osiem i najmniejsza sześć centymetrów. Żeby było ciekawiej, wszystkim gwiazdkom odwinę teraz rogi do góry. Następnie za pomocą kleju na gorąco skleję wszystkie gwiazdki razem od największej do najmniejszej. Końcówki wszystkich gwiazdek pomaluję białą farbą akrylową i posypię srebrnym brokatem. Następnie całość lakierujemy bezbarwnym lakierem akrylowym do drewna. Na koniec dodałam jeszcze gwiazdkę i moja choinka jest gotowa. Dzięki za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi filmikami. Czeka tam na Was wiele inspiracji świątecznych i nie tylko. Możecie udostępniać, komentować i lajkować na Facebooku. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Do zobaczenia!